Szczęść Boże wszystkim! Witam na kanale Psalm siedemdziesiąty trzeci, wers dwudziesty ósmy. Lecz szczęściem moim być blisko Boga, bo wkładam w Panu w Bogu nadzieję moją. Witam w ten kolejny piątek. Jest to piątek przed Niedzielą Palmową, więc już kolejny piątek jest to Wielki Piątek w Wielkim Poście. Więc jesteśmy tutaj w piątek i modlimy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Jeszcze nie poddawajmy się w swoich postanowieniach wielkopostnych, niemniej jednak też pamiętajmy, że te wielkopostne postanowienia nie powinny od razu się skończyć z końcem a, tutaj tego oczekiwania postu. Zazwyczaj dlatego podejmujemy jakieś wielkopostne wyzwania, żeby być jeszcze bliżej Pana Boga. Więc jak kończy się Wielki Post i wracamy, no oczywiście są jakieś postanowienia, do których można wrócić, ale starajmy się przynajmniej może w Wielki Piątek je, znaczy w, w piątek i w ogólnie w inne piątki podejmować jeszcze raz jako na przykład właśnie taki nasz post w piątki albo we wtorki, albo w środy. Mam tutaj piękne tulipany i piękny fioletowy różaniec, który się pięknie wpasowuje właśnie w czas Wielkiego Postu, kolor takiego fioletu. Więc podziękowania dla wszystkich, <laughs> którzy są odpowiedzialni za dzisiejszy wystrój tła. I w takim razie w Waszych intencjach, w moich intencjach oraz o łaskę Bożą i o Ducha Świętego w przygotowaniu do spowiedzi, a nawet jak mamy pięć przykazań kościelnych, to żeby chociaż przystąpić do tej spowiedzi, żeby potem też przyjąć Pana Jezusa w Wielkim Poście. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. <clears throat> Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodo, która wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi i wodo, która wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi i wodo, która wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie.
Proszę, ześlij dzisiaj na wszystkie osoby, które się szykują do spowiedzi świętej, Twoją miłość, Twój wzrok, żebyśmy wiedzieli, co złego zrobiliśmy. I żebyśmy mieli tą pewność, że idąc właśnie tam, to Ty jesteś tam, nas wspierasz, nam wybaczasz, dajesz nam swoją miłość, swoją opiekę. I pomódlmy się jeszcze za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące modlitwą świętej Gertrudy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi, dzisiaj na całym świecie odprawionymi. Za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. I oczywiście nie może się obyć bez modlitwy świętej Faustyny. Jezu, niech Twoja czysta i zdrowa krew zakrąży w organizmie moim schorzałym, a ciało Twe czyste i zdrowe niech przemieni moje schorzałe ciało. I niech zapulsuje we mnie zdrowe i silne życie, jeśli jest to wolą Twoją świętą. Amen. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. I ktokolwiek nosi szkaplerz, <laughs> może odmówić ze mną. A Matko Boża Skaplerzna, Matko Boża z Góry Karmel, prowadź nas do Jezusa i módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mam nadzieję, że te kryształki różańca i piękny kolor różowy rozjaśniają Wasz piąteczek. Już któryś, mam nadzieję, będzie piątunio dla większości. Zostańcie z Bogiem, pamiętajcie, jest jeszcze Wielki Post, nie poddawajmy się, bądźmy blisko Pana Boga. Bóg zapłać za wspólną modlitwę, do zobaczenia niebawem. Pa, pa.